Witajcie, Gramowicze, z strony Krzysiek Ogrodnik.
Myszasty.
I znowu jest temat dziury, ale tym razem w trochę innym kontekście, bo a, teraz gramy przeciwko szarańczy, ale ona może być sterowana przez innych graczy. Teraz co prawda boty zastępują wolne miejsca, może ktoś w trakcie się dołączy i spróbuje tak jakby wskoczyć w czyjeś buty, dlatego też na przykład mogą się dołączyć do meczu w jego trakcie i tam jakby nie było żadnych braków, bo sztuczna inteligencja po prostu zawsze, zawsze zastępuje te puste miejsca. Radzą sobie całkiem nieźle, to muszę przyznać. No i tak ogólnie podstawy są takie jak, jak w trybie tej hordy, czyli no, są, są tam jakieś umocnienia, muszę ja jako człowiek obecny muszę je chronić, klasy postaci są też te same. Nie ma tutaj żadnych różnic, mapy zresztą też są te same. Też gdy fragment zostanie zniszczony, to przechodzimy do kolejnego sektora
Mhm.
i to się kręci. Z tym, że klas, kla, klas jakby ludzkich mamy cztery klasy, a w, w tym trybie prze, przeciwników bestii mamy tych klas osiem. Cztery podstawowe i cztery takie, powiedziałbym, bardziej zaawansowane, ale na używanie tych bardziej zaawansowanych trzeba sobie zasłużyć i nie ma ich tak jakby z marszu. Nie, nie może ich używać każdy, więc to sprawia, że później tak jakby, oj, że pod koniec, pod koniec meczu e, tak jakby siły, siły wroga są coraz tam silniejsze, bo, bo gracze uzyskują dostęp do tych, do tych lepszych klas.
Znaczy no, różnica, różnica jest w tym momencie taka, i to jest pod, różnica podstawowa, że tak, tutaj mamy, tutaj gramy na czas, przede wszystkim, tak?
Nie, tak, nie ma, nie ma dziesięciu fal.
Dokładnie, to jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest to, że tymi e, złymi, wrednymi mogą być e, również gracze. Czyli e, jednostki równie sprytne jak my. No i równie nieprzewidywalne.
No tak, no bo to zawsze tam po, po rozegraniu tam tych dziesiątek meczy już widzimy jakby schematyczność, tak?
Schematy, według których działają, dokładnie.
A, a gracze zawsze potrafią zaskoczyć, czy to głupotą, czy, <laughs> czy, czy przebiegłą taktyką.
No dokładnie, dokładnie, dokładnie. O, pierwsza dziura otwarta, czyli musimy się wycofać.
No i klasycznie, tak, ta dziura staje się jakby spawn pointem e, drużyny przeciwnej, a ja przeskakuję do ochrony kolejnego, e, kolejnego tam fragmentu. No i po, po prostu po zakończeniu e, po zakończeniu meczu drużyna, której tam, już nie pamiętam, co jest sprawdzane, czy ta, która dłużej się broniła, czy ta, która szybciej zdobyła, ten dany, dany punkt wygrywa. Spójrz na to działko, kurczę, ono wygląda jak, jak konkretna armata. sześć, sześć magazynków nowych, jakieś lunety i dwie lufy. Zresztą ona jest bardzo skuteczna. Na, naprawdę, naprawdę inżynier.
Tak, tak, tak. W przeciwieństwie, w przeciwieństwie do wielu różnych innych działek, które się pojawiają. Tylko że ma no niestety pewne, ma, ma kilka wad, no między innymi ograniczenie y, czasowe, bo ono może być tylko przez jakiś czas, to jest ważne.
No tak, no. To jest normalna umiejętność.
Ono w jakimś czasie po prostu, tak, no, z, z cooldownem, no, no może stać ileś tam naście bodajże sekund, czy coś koło tego i potem znika i musimy poczekać, aż nam się odnowi zdolność, żeby móc znowu rozstawić kolejne, jak gdyby. Plus oprócz tego może być oczywiście to yy, również zniszczone.
Tak.
Czyli jeżeli...
Ale tak jakby jak nie, nie tracimy tego działka nawet w takiej sytuacji.
To znaczy nie, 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 ono nam nie, nie schodzi z inwentory, tylko po prostu, tak, ono się po prostu składa i...
Może, możemy użyć go ponownie, tak jakby. Chyba się sam się, sam się chyba wysadziłem. A buszka to jest nie, nieprzewidywalna.
No...
Czasem broń.
No bywa. No, jak większość granatników, jak się pod nogi strzeli, no to wiesz.
Chyba że to jest Quake trzy. No i te, te paski życia, które ja tam czasem widzę przez ściany, to są właśnie e, mie- miejsca z tymi umocnieniami, więc gdy, gdy widzę, że coś jest nie tak, to warto podejrzeć. To jest właśnie ta, ta amunicja, tak jakby ta, którą ma inżynier, czyli gdy ten pasek tam zejdzie, zejdzie do, do zera, to muszę, muszę go ten, no ale teraz widzę, widzicie, że mi rzucił mi amunicję, więc to, to on się regeneruje tak jakby.
Mhm.
Więc nie muszę, nie muszę się martwić o to, że będę musiał przeładować. Mogę szybciej to naprawiać, więc taka współpraca między graczami też jest ważna. Tu nie chodzi tylko o... Aj. Zaraza.
Bardzo bliska, tak, i z boku, to po, po trzy cztery segmenty naraz shotgunem strzeli, odstrzelić potrafi.
O, dziura pod odstrzałem.
Dżownica przelezła. Znaczy stonoga w sumie, no. Dżownica, dżownice nie mają nóg, a to ma nogi.
To jest właśnie końcowa, powiedzmy, faza, ostatni, e, ostatni fragment, więc wrogowie mają dostęp do tych silniejszych e, klas postaci, nazwijmy to.
Tak, co widać zresztą na załączonym obrazku.
Ajaj.
Więc, więc nie jest wesoła. Ta czerwona obwódka, którą widzieliście, to jest to po prostu, po prostu e, chodziło o to, że ktoś rzucił ten granat e, oznaczający przeciwników przez ścianę, więc gdy patrzę na nich nie przez ścianę, to właśnie mają taką czerwoną obwódkę.
Mhm.
No, on się wkopał pod ziemię chyba. E,
Gdzie? Na kawałkach papy?
trupiarz, no przez te schody jakoś się tam prze, aj, prze, prześmignął. No i teraz wylazł. No widzisz, boty sobie całkiem źle radzą, bo to jest bot, bo nie ma ksywki nad głową. Eee, łapę złapał za działko, całkiem rozsądnie.
No.
Aj. No i on będzie atakował ten generator też, jak, jak gracz powinien, jak gracz pewnie by robił, czyli lekceważyłby to, że zaraz zginie. Eee, próbując po prostu jak najwięcej zniszczyć e, z tego,
No.
z tego fragmentu. A, nie mam amunicji, kurczę.
Stonoga. O kurde, no.
Panie żołnierz, jest pan tutaj gdzieś jakiś? O, generator został zniszczony.
No właśnie.
Niby źle, ale też dobrze, bo przeskoczymy do drugiej drużyny, tak jakby.
Czyli staniemy po stronie tych złych, niedobrych, szarych, pełzających i łażących pod ziemią.
Ścierwa, jak to <laughs> nazywają w kampanii.
Tak.
No i okej, niech się, niech, niech się wali, co się ma walić.
Brrr, dobra. Się rozwaliło.
Tak, no i od nowa, tak jakby zasada jest dokładnie ta sama, tyle że, że ja teraz mam tą dziurę zniszczyć, zresztą osłonę tej dziury. No i właśnie mam cztery klasy do wyboru, to są cztery klasy podstawowe.
Mhm.
Ticker, no to to jest...
Wiadomo, wybuchacz.
Tak, więc to...
On biegnie, biegnie, biegnie i robi jebut.
Tak, no, nadaje się właśnie do, do osłon po prostu, tak?
Niszczenia osłon, no.
Czyli wbieganie jako taki atak kamikadze i o właśnie.
Strasznie nerwowe jest, ojej.
Na, na te zasieki i detonację.
Run, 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 Forest run.
O. No ileś tam wziąłem. No ale ogólnie to jest taka, powiedzmy, naj, najnudniejsza klasa, tak? Bo ona
Mhm.
nie ma robić parszywiec, jest już ciekawszy, bo on może przeskakiwać przez tam jakieś osłony. Jak da się mu szansę.
Ale z buszki dostałeś.
Więc powiedzmy, że wrócę do niego. Plus do tego ma taki okrzyk, który paraliżuje przeciwników, więc o.
Paraliżuje, tak, tak.
O właśnie tak, więc oni, oni mogą chodzić, ale nie mogą strzelać, więc to się, to się przydaje do, do po prostu no, w walce, tak? Ty, ty kogoś tam blokujesz, kto, ktoś inny e, odpowiada za, za masakrę.
No tak.
Właśnie przeskoczyłem zasięg. E, no dobra, to poczekam, aż zregeneruje mi się okrzyk.
O. No i teraz prawdopodobnie unieszkodliwiłem działko, ale, ale inni mnie zabili.
Mm.
No ale okej, powiedzmy, że, że parszywiec już jest ogarnięty, więc weźmy grenadiera, czyli w sumie gra się nim jak Gearsem.
Mm.
Ważne jest też to, że on ma granat, ale granat jako umiejętność. Więc po prostu rzucam, on się odnawia, za, za jakiś czas mam kolejny, co pozwala mi jakby kontynuować ten, ten, tę walkę. I poza tym, gdy zginę, to czasem mam możliwość wysadzenia swoich zwłok.
Mm.
Więc...
Ale losowo rozumiem, tak?
Czy nie, to jest gdy, gdy chyba moje ciało jest, gdy, to znaczy gdy jakby nie umieram od razu, tylko gdy jestem jakby ranny, tak, czyli tam pełznę po tej ziemi, to wtedy mogę, wtedy mogę się wysadzić, no ale to teraz tak jakby mi rozwalają od razu pewnie głowę i tak dalej tymi strzelbami, więc to, to jakby mi nie siada, że tak powiem. Nie, nie, nie da się tego wy- wykonać, no ale ogólnie to, to działa na tej zasadzie, tak, jak, tak samo na przykład jak w kampanii się tam jakby z ran, tak i się tak czołgasz po ziemi, no to wtedy właśnie mogę, e, mogę się wysadzić.
Mhm.
No i oczywiście tam mogę korzystać z systemu osłon, to cwaniak postawił u góry. E, mogę korzystać z systemu osłon, ogólnie no gra się w to tak, tą klasą tak jak, o właśnie, tak jak, jak teraz byłem przed chwilą, tak, to wtedy, wtedy mógłbym się wysadzić. E, ostatnią klasą podstawową jest właśnie Kantus, e, który może leczyć, e, więc to, to też jest w miarę ważna klasa. No i jak tutaj widzisz pod tam w lewym górnym rogu coś takiego jak punkty. E, to działa jak pieniądze, e, czyli e, to pokażę.
Mhm.
Czyli za zbieranie tych punktów mogę sobie używać tych klas z dołu, które są tymi klasami lepszymi. No ja mi już stać na furiarza, więc powiedzmy, że go wezmę. Choć tak jakby to nie jest tak, że jak masz tysiąc siedemset punktów, to uzyskujesz dostęp do klasy za tysiąc pięćset i tak dalej, tylko to właśnie działa, tak jak mówiłem, jak pieniądze, więc ja wydaję te punkty na tą klasę, więc czasem lepiej po prostu tak z, z, skumulować sobie trochę tych punkt, punktów na, na przyszłość.
Przykitrać kasę na lepszą.
Aj, no i właśnie zmarnowałem <laughs> tego furiarza, bo, nie, bo to jest, to jest ta klasa, która właśnie tak zmienia się w tego wielkiego czerwonego. Yy, tak, i tak, i zaczyna walić łapami.
A, tak, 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 tak. Tego, którego jest ciężko ubić.
Tyle, że to jest właśnie raz, że krótki dystans, yy, dwa, że no musi mieć raczej taką trasę bez tych zasieków, bo zanim się zniszczy.
A, ale kasa generalnie jest też jednorazowa, czyli jak kupisz sobie taką lepszą postać, to masz ją, dopóki ona nie zginie.
No tak. No tak.
Jak zginie, to już pozamiatane.
Tak, no tak działają pieniądze ogólnie, że jak się jeżeli coś wyda, to...
Czyli trzeba... No tak, tak, tak. Tylko myślałem, że wykupujesz sobie dostęp po prostu w meczu.
Nie, nie, nie. To tak jakby...
Aha.
Tak jakbyś kupował, nie wiem, jedno ciało, tak? I teleportował tam swój umysł.
Mhm.
O, no widzisz, ale dziura otwarta.
No i tak jakby teraz ja w tym punkcie będę się pojawiał na mapie, a wrogowie no jakby są zepchnięci tam dalej do defensywy.
No na, do kolejnego punktu, przy którym my poprzednio też byliśmy przecież.
No tak, no i to oznacza nowe, nowe tam zasieki do zniszczenia i tak dalej, więc znowu, znowu może warto się przesiąść na tickera i, i zrobić kilka tam sprintów, e, wiesz, na starcie do, do tych właśnie pierwszych, e, pierwszych zasieków, żeby sobie otworzyć drogę dalej.
Mhm.
No i tu też warto strzelać właśnie w te słupki, a nie w ten drut, bo jest po prostu łatwiej e, tak jakby no, trafić, tak, celownik zmienia się na czerwony. E, tutaj no to tak nie wiadomo w sumie, czy my tu trafiamy w to, czy nie.
Mhm.
<laughs>
No okej. No w sumie racja, no jak zniszczysz słupek, to coś, co jest do niego przymocowane, powinno się też, wiesz, zepsuć. W przypadku tego drutu podejrzewam, że on się zwinie ładnie. O.
No, no okej. Ten punkt, do którego mamy dojść, jest widoczny przez, e, przez ścianę, tak, więc tak jakby nie gubimy się na tej mapie i zawsze, zawsze wiadomo, gdzie trzeba iść. E, no okej, no.
O, zarobiłeś więcej punktów.
No to jedziemy z tonogą.
O.
I ona ma coś takiego, że właśnie może stanąć e, i pluć z... E,
Kwasiorem.
Tak.
A właśnie teraz w kolejnym, że tak powiem, meczu będziesz grał z tą nogą, czy konto się zeruje?
Nie, to jest tak jakby no jeden mecz, tak? To, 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 nie, to nie jest tak, że to jest jak, nie wiem, jak punkty doświadczenia.
Tak, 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 ale mi chodzi... Tak, ale chodzi mi teraz, czy w tej chwili nadal będziesz z tą nogą, tak jak skończy... Ta, jesteś jednak, aha.
Tak. Tak, nie, no bo punkty zostają, tak jakby to nie jest.
No okej, to, a to dobrze, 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 dobrze. Nie, bo bałem się tego, że wiesz, że może to się resetuje, no to by nie było...
Nie no, no z tej racji w ostatniej fali są naj, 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 najpotężniejsze te klasy, tak, bo gracze sobie kumulują te punkty i, i to się zbiera, tak jakby. Eee, Okej. Dobra, jestem.
Hmm.
No widzisz, tutaj już trupiarz, trupiarz, trupiarz szaleje, jest też jest oprawca, czyli właśnie ten koleś z maczugą.
Prawie z kadru wyszedłem. Zacząłem. No, no.
No ma tarczę, więc e, tam się może chronić. No, też ten kwas tak jakby się, się ładuje też trochę, więc...
No też ta wyższa perspektywa yy, daje też trochę przewagę taktyczną.
No.
No ale
No niestety.
jak widać, no właśnie to, to jest, to jest, to jest, to jest ten, to jest yy, ten temat, że nie widzisz swojego tyłu, jak, jak grasz goś postanowił, bo <laughs>
Odstrze- odstrzelili ci tyłek. No, no dokładnie, nie wiesz, ile ci jeszcze zostało segmentów.
no, ale generator został zniszczony. Ostatnia klasa to był właśnie ten koleś z maczugą yy, i tarczą, tak jak gdyby, więc
Mhm, mhm.
mój czas ataku był, był mniejszy, niewiele, ale był, więc wygra, wygraliśmy.
No i proste.
Pozamiatane punkty doświadczenia
No akurat na szesnasty level sobie skoczyłeś ładnie na oczach tutaj gramowiczów.
milionów Polaków.
O, ile odznaków, o, odznaków już. Co ja mówię? Odznak ile, ile dostałeś. Proszę bardzo.
No, no jak widzisz,
Grałeś sam.
tak, no chyba, że te trzy sloty właśnie były, to byli gracze, którzy się zmyli. No zresztą nas przed premierą, tak to nie, nic dziwnego, że, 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 że nikogo nie ma.
No możliwe. No nie, no zgadza się.
No dobra, to dziękuję wam serdecznie za uwagę.
Tak to mniej więcej wygląda właśnie multi, w którym możemy zagrać sobie szarańczą.
Fajna gra, naprawdę fajna gra. Jeśli szukacie do, dobrej polskiej strzelanki, to może skuście się na Gearsy zamiast na Snipera, jeśli macie Xboxa.
No, na przykład.
Bo multi tu jest na pewno o niebo lepsze.
No, co do tego nie ma wątpliwości. Niemalże każdy multi jest lepszy od multi w snajperze. Drugi.
A więc jeśli chcecie sprawdzić, co myślimy o Sniperze, to znaczy, co my sam myśli, bo napisał recenzję, to zerknijcie na, na, do naszej recenzji, która już jest.
Dodam jeszcze.
Jeśli chcecie zobaczyć, jak ta gra wygląda, zerknijcie na nasz kanał, a